Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie coś innego, też trochę komentarzy, w sensie nawet bardzo, ale wyszła niedawno taka dosyć mocna drama z Ferrarim, z Nikitą, Magical i w ogóle, więc jestem w cholerę ciekawa w ogóle, o co chodzi, bo ja jakby kompletnie tego nie śledziłam, więc to może byłoby całkiem ciekawe. Zobaczymy. Dobra, zobaczmy, co tutaj Konopski ma na ten temat do powiedzenia.
Drama wokół związkowego uniwersum Magicala przejęła cały polski internet, śledzą ją miliony widzów oraz setki tysięcy ludzi na live'ach. Dzisiaj przebrniemy przez każdy aspekt tej afery, od rozstania, nowych znajomości, tragicznej gry aktorskiej, aż po wielki wywiad na live'ie Ferrariego. Zapnijcie pasy. Na dzisiaj zapowiedziałem wam streama z Buddą w programie Na
Dobra, wiecie, może tak, może troszeczkę inaczej powiem. Gdzieś tam mi się wyświetlało, jak się nazywa, o tej dramie z właśnie Nikitą, w sensie może nie drama, tylko właśnie tak jak to Konopski ujął, uniwersum, jakby tej całej gry, tej całej, no robienia wokół siebie po prostu takiej dramy. Gdzieś tam to mi wyskakiwało, ale średnio, wiecie, mnie średnio obchodziło, żeby to tak za każdym razem oglądać, aż tak bardzo chyba mnie to nie rajcuje, więc po prostu takie podsumowanie dla mnie może byłoby samo w sobie ciekawsze, więc może tak to zamknijmy, jeżeli chodzi o to.
Czasie, jednak musiałem go przenieść na za tydzień w sobotę. Kamil jest aktualnie ciężko chory na antybiotyku oraz dostał zapalenie spojówek. Powiedział mi, że tak czy siak mógłby przyjechać, ale nie chce zmarnować potencjału tego programu przez jego gorszy stan. Więc w przyszłym tygodniu wracamy z programem na pełnej pompie. Sobota, 3 czerwca, koniecznie bądźcie na czasie. Wielu z was może nie znać postaci Magicala, a dokładnie chodzi mi o jego historię. Magiczny w 2017 i 2018 roku miał jeden z pików swojej popularności podczas typowych patostreamów. Mieliśmy tam zachlewanie się do nieprzytomności, robienie dymów i skrajne degeneractwo.
O kurwa. Ja pierdolę.
Magical, widząc, że takie coś najlepiej się ogląda, sprzedaje i zarabia na tym setki tysięcy złotych,
1500 zł mam! Chodź to zobacz! Jedna osoba 1500 zł wysłał!
obrał chlanie na streamach ze swoją matką czy znajomymi jako główny nurt kontentowy.
Ja już mam 500 000 złotych na koncie, jeszcze 2 miesiące i przestaję streamować. Yo!
Długo nie trzeba było czekać na obrazki skrajnego upadlania się. Matka Magicala potrafiła dosłownie zesrać się w spodnie.
Gównem to od ciebie! Posmakuj, jak to gówno smakuje, k***a. Całe życie to wącham.
Doktor.
Smacznego, jak teraz coś jecie. Pojawiła się przemoc
Ja się cieszę rzeczywiście, że w tym momencie nie wzięłam sobie żadnego żarcia do tego filmiku, bo fuj. Kurwa, fuj, po prostu fuj. Aż mnie... Po prostu aż mnie mdli, słuchajcie. Tak, patrząc, słuchajcie, na to wszystko, ja sobie nie potrafię wyobrazić, w sensie jakby to przerasta moje wyobrażenie, dlaczego ktoś takie, w sensie ja rozumiem pieniądze pieniędzmi, nie, ale tak upokarzać siebie, rodzinę, znajomych. Ja wiem, że przypuszczam, oni mają to w jakimś stopniu po prostu w dupie, kompletnie może i nawet, ale kurde, nawet nie wiem, jak to ja mam określić tak na dobrą sprawę, to jest to okropne, jest to obrzydliwe w stosunku do kogokolwiek, tak na dobrą sprawę, zarówno tych osób, które uczestniczą, jak i w sumie widzów.
ze strony Magicala w stronę swojej matki,
Daniel? To ten, co matkę bije?
Oła! Oła! Ty k***a. Ja mamy nigdy nie biłem. Ja mamy broniłem, mam palec złamany, pan zobaczy. Oła! Oła! Ty k***a.
jak i ze strony matki do swojego partnera oraz na odwrót. Granice były non-stop przesuwane, bo widzowie po prostu chcieli więcej. W jego historii nie może też zabraknąć włodarzy Fame, którzy nawet kiedyś odwiedzili jego obsraną kanapę na Urzędniczej. Magical dostał dwie walki na Fame, z czego jedna była z Rafonixem. Niektórzy uważają, że pomysł na federację powstał w zagrzybiałej melinie Magicala. Po tym jak mainstreamowe media podłapały temat patologii Magicala, YouTube zareagował, wlepiając mu soczystego permbana. Magiczny dalej próbował, zakładając kolejne kanały, jednak YouTube sukcesywnie pozbywał się tego planktonu, a hejterzy Magicala zaczęli go regularnie odwiedzać, na przykład rzucając mu petardami w okna. Oni nie mieszkają w domku jednorodzinnym, są w bloku, więc między innymi dlatego niedawno wleciał tam Polsat z kamerami.
O kurwa.
Motywem przewodnim reportażu byli sąsiedzi, którym Magical zatruwa życie od 8 lat, drąc mordę, głośną muzyką, czy
Ej, bez beki, kurwa, ja nawet o tym nie pomyślałam, nie? Jak przejebane mają ci sąsiedzi. O kurwa. Kompletnie w ogóle na to nie wpadłam w tym momencie. Autentycznie. Ja pierdzielę. Ej, weźcie sobie wyobraźcie, kurwa, mieć taką, no, nie można tego nazwać, kurwa, inaczej, taką patologię, kurwa, nad, pod, kurwa, obok siebie. Ja pierdolę. Nie, że stanąć, kurwa, jebie, imprezę, kurwa, dzień w dzień, no kurwa mać, nie? Żyć się nie da, ja pierdolę, masakra.
atakami bombowymi.
A w niedzielę pani Gosia ma urodziny. Co to jest?
A tam siedziała chyba ta Nikita, nie?
Ten tucznik całkiem niedawno skończył odsiadywać swój wyrok w więzieniu. Jego matka również została skazana z tego samego powodu, czyli publiczne pochwalanie przestępstwa. Po wyjściu Magical zrobił wielki powrót do internetu
Siemano widzowie, Essa, wróciłem!
i tym razem poszedł bardziej w stronę Friza i znalazł partnerkę Nikitę, ale więcej o tym za chwilę. Tak jak inne większe platformy permanentnie wygnały Magicala, to inną sprawą jest TikTok.
Może inna to była babka?
Magical aktualnie generuje tam miliony wyświetleń, na live'ach ogląda go dziesiątki, a nawet setki tysięcy widzów, często nieświadomych jego przeszłości, jak na przykład bił swoją matkę na streamach, czy upijał swoją rodzinę dla pieniędzy z donate'ów. Bo nowa fala widzów i sezonowców z TikToka potrafi mu kibicować w odzyskaniu Soni, czyli pieska, który został mu niedawno odebrany przez fundację Dios.
Sonia z ogromnym guzem nareszcie uratowana z rąk patologii. Oprócz tego guza mamy jeszcze guzy na listwie mlecznej, mamy całe kanały słuchowe w stanie zapalnym.
Pies miał guza wielkości pięści, pijane żule na streamach potrafiły na niego upadać oraz miał dosłownie zgnite zęby. A nowi widzowie Magicala prześladują fundację i ich oskarżają, że bezprawnie ukradli psa biednemu Magicalowi.
Ej, dobra, słuchajcie, dla mnie to akurat jest mocne i jeżeli ludzie pomiędzy ludźmi są różni, ale kurwa, biedne zwierzę to jest w ogóle co innego, nie? Takie coś nie powinno mieć miejsca. To, że on odzyskał po prostu, może oni po prostu chcieli się już pozbyć problemu, bo pewnie ludzie ich prześladowali z tego względu, jakby ta patologia, która im te donaty robi, no bo przypuszczam, że tego nikt normalny nie robi, przynajmniej tak mi się wydaje i jeżeli ktoś to robi, to w sumie dalej nazwę to patologią, tak na dobrą sprawę, bo dla mnie to nie jest normalne. Ale kurwa, psa, ten guz to był wielkości pięści, tak? A pies nie wydawał się stary, więc zgnite zęby to już kurwa jest w ogóle, kurwa, jak psa można tak zaniedbać? Co on kurwa żarł? To gówno kurwa, którym to matka srała? No hello, nie?
W lutym na swoim TikToku Daniel opublikował film na walentynki, w którym poznaliśmy jego nową dziewczynę Nikitę, która sprawiała wrażenie normalnej dziewczyny, nie było czuć od niej patologii. Natomiast fakt, że poleciała na tucznika i zażyganą urzędniczą, daje już dużo do myślenia, ale czego polskie influencerki nie zrobią dla sławy. Zaczęli wstawiać razem coraz więcej TikToków oraz prowadzili wspólne live'y. Same TikToki oprócz tego, że były po prostu żenujące, to nie miały w sobie nic szkodliwego, ale inną kwestią były ich live'y, gdzie powrócił stary, sprawdzony motyw chlania.
Tej pani podziękujemy widzowie! Przepraszam za nią, taka mało lata.
Więc z jednej strony mamy cringe'owe, ale takie nieszkodliwe TikToki, a z drugiej strony chlanie na streamach. Ta Nikola tam się naprawdę mocno upijała w towarzystwie dostawania różyczek i czapek TikToka od dzieciaków.
Dzieciaków?
Cała afera i rozstanie zakochanych rozpoczęło się 24 maja wraz z wyjazdem Nikity do Warszawy, aby zrobić tam tatuaż, na który Daniel nie mógł pojechać, bo miał rozprawę w sądzie z Rafoniksem. Zważając na bogatą przeszłość tych panów, to sprawia to, że sytuacja jest jeszcze bardziej kurwa śmieszniejsza i absurdalna. Magiczny ogłosił jej wyjazd tym skręcającym filmikiem, który nagrał po angielsku.
My beautiful girlfriend Nicola is leaving me and going in the world to Warsaw. What to say, Mother Gosia? Good, good, yes. No, oh my God, no good, good.
Yes, I am going to Warsaw, but I will come back to you, Daniel. I love you.
I love you. She go back.
She back, she back, good, good.
No i chuj. Magiczny został sfagatowany, a nawet gorzej, bo to nie był pachnący stew, tylko śmierdząca, zgrzybiała melina w towarzystwie alkoholu. Więc w oczach widzów wyszło na to, że ta dziewczyna od początku była z nim tylko i wyłącznie dla zasięgów i zmieniła się w minutę, jak już stwierdziła, że jej styknie. Jak można było zobaczyć na jej Instagramie, tatuaż robiła w doborowym towarzystwie, czyli Queen of the Black oraz ten były przydupa z fagaty. Gratulacje dla Nikity za dobieranie sobie koncertowo spierdolonego towarzystwa. Magical, nie mając żadnego kontaktu z Nikolą, nagrał TikToka, aby ludzie pomogli znaleźć jego dziewczynę oraz odpalił live, na którym do niej co chwilę wydzwaniał.
Nikola mi 3 godziny nie odpisuje, miała robić tatuaż, nie mam żadnej informacji, żadnego zdjęcia, nie wiem, co się dzieje. Dajcie mi znać, widzowie z Warszawy, czy coś wiecie.
Ale jak
Wiecie, dziewczyna może rzeczywiście była do jakiegoś stopnia po prostu normalna, bo jest w zasadzie, nie? No ale w momencie, jeżeli ktoś, jak się nazywa, idzie na hajs i myślał, że to był dobry pomysł i się okazuje, że realia jednak kurwa są rzeczywiście takie jak na tych streamach, to rzeczywiście człowiek może się kurwa załamać, nie? Nerwowo, taka jest prawda.
już Nikita była ze swoją nową przyjaciółką w Escape Roomie, to nie mogła odebrać. Gdy z niego wyszły, dołączyły do transmisji, tłumacząc się ze swojego zachowania, a błędne koło się zatoczyło, Daniel znowu nie mógł się z nią skontaktować, ponieważ dziewczyny poszły do klubu, więc zaczął wydzwaniać do warszawskiego sketcha, aby <laughs> dostać nagrania z kamer.
Dobry wieczór, mam pytanie, czy moja dziewczyna Nikita Magical była u Państwa z tej strony Daniel Magical. Chcę sprawdzić kamery, oczywiście w poniedziałek, proszę o kontakt, to jest bardzo ważna sprawa.
Jak niestety nie udało się zlokalizować Nikity, to doszło do oficjalnego rozstania. Magiczny napisał na stories: Nikola zostaje w Warszawie, nie wraca do mnie. Nauczyłem ją dużo i dałem szansę na nowe, lepsze życie. Pękło mi serce, ale może taki mój los. Tak jak uważam go za patusa i degenerata, to wierzę, że rzeczywiście był w niej zakochany. Nikita usunęła ze swojego niku Magical, dodała zdjęcie w doborowym towarzystwie Ferrariego na Złotej 44. Trzeba przyznać, całkiem pokaźny update z obsranej urzędniczej <laughs> do Złotej 44. Magiczny
Dobra, trzeba przyznać, kurwa, dziewczyna, pod tym względem, bo ja przypuszczam, że ona tam kurwa też przeszła piekło u tego gościa, nie? Ale pod tym względem mam wrażenie, jak się nazywa, że rzeczywiście kobieta zrobiła taki upgrade, że szok.
potem wpadł w szał i to, co odkurwał na live, to totalny hit. Zaczął niszczyć rzeczy swojej już byłej dziewczyny, połamał jej ledon.
Rzucał nawet Nutellą.
Smarowałaś drzwi z Nutelli kanapkę na przykład.
Co jest p***ane, to tą całą akcję oglądało ponad 100 tysięcy widzów na żywo. Jako już temat rozstania Magicala stał się bardzo popularny, generuje ogromne wyświetlenia i przyciąga widzów, to wokół Nikity pojawił się taki zlot influencerskich hien, które chcą wycisnąć z jej chwilowego hype'u ile tylko się da, bo pewnie sami wiedzą, że o tej dziewczynie każdy zapomni za tydzień. Najlepiej się to udało Ferrariemu, który wstawił film Nikola znaleziona. Po 10 godzinach film na nowym kanale dobył blisko miliona wyświetleń i materiał jest tragiczny. Pod względem aktorskim produkcje pokroju Trudnych Spraw albo Dlaczego ja, to przy tym mogłyby być na Oscarach.
Bałam się. Chciałam uciec. Szukałam światełka w tunelu. Nie chciałam dalej tak żyć. Płakałam każdego dnia. Czułam, że spadam. Czułam się taka samotna. Sama.
Nawet jak rzeczywiście ona była tam źle traktowana, magicznie ją inwigilował i chciała od tego wszystkiego uciec, to reżyser Amadi rozkminił to w najgorszy możliwy sposób, bo wyszło to sztucznie i nieautentycznie, co wytknęli widzowie w komentarzach. Napędził na tę dziewczynę dodatkowy hejt. Skoro ona zgodziła się pokazać te informacje w taki sposób, to widać, jak jest w tym zagubiona, nie potrafi samodzielnie myśleć i daje się po prostu wykorzystywać. Jeszcze gorzej swoją rolę odegrał ten przydupa z Ferrariego, mówiąc, że on był jedyną osobą, której Nikita mogła zaufać.
Nie mogłem już dłużej patrzeć na jej łzy, a wiedziałem, że jestem jedyną osobą, której może zaufać.
Potem wleciały rycerze na białym koniu, czyli Ferrari wraz z Trumanem, mówiąc, że pomogą jej w metamorfozie, zabiorą w podróż dookoła świata, a to wszystko za 100 tysięcy złotych z ich kieszeni, które w nią zainwestują.
Ze szczerego serca zrobiło mi się po prostu szkoda.
Tak, ze szczerego serca on chce pomóc. Wcale nie chodzi o słupki i zasięgi, wykorzystując nie do końca rozgarniętą dziewczynę. Raczej nie tylko ja nie wierzę, że oni w nią zainwestują takie pieniądze. Tym filmem zapowiedział też wspólny stream z Nikitą, a następnie pójdą wraz z Nikolą na aferki.
A o godzinie 21 wraz z Boxdelem poprowadzimy aferki.
Lecz Boxdel później wstawił na swój kanał film, w którym stwierdził, że nie chce się w to mieszać i stracić dobrej opinii.
Wpadłem w taki kurwa trochę psychopatyczny wir dążenia po liczby. Uważam, że po ostatniej gali, loterii i tym wszystkim zbudowałem sobie u ludzi dobre zdanie po prostu. I nie chciałbym tego stracić. Nie chciałbym tego stracić dla jednego streamu.
I ja się wcale Boxdelowi nie dziwię tutaj, bo tak na dobrą sprawę wkręcenie się w taką aferę to kurwa dla niego może być albo wzlot, albo całkowity praktycznie upadek, więc no wiadomo, że jakby został w tym internecie, no bo internet tak działa, kurwa, jak sam siebie z niego nie usuniesz, to w nim raczej zostaniesz przy większych albo mniejszych zasięgach, w dalszym ciągu tam będziesz, w dalszym ciągu człowiek jest coś w stanie z tego wyciągnąć, ale tak na dobrą sprawę wydaje mi się, że dla niego to rzeczywiście nie byłoby coś dobrego, tak? Biorąc pod uwagę teraz tą serię, którą oglądaliśmy zresztą ostatnio, Goatsów, no to tak po cholerę to. Bez sensu kompletnie to by było dla niego i pod względem biznesowym, pod względem finansowym, jakim kurwakolwiek, on byłby na przegranej pozycji wtedy, więc ja się nie dziwię, że on się w tym momencie usunął.
Dobry ruch, panie Boxdel, bo wkręciłbyś się w grono naczelnych influencerskich hien, co byłoby hipokryzją, patrząc na statementy, które dawałeś ty czy Fame na temat odcięcia się od Magicala. Mam nadzieję, że to była twoja decyzja, a nie dlatego, bo ludzie po prostu zaczęli po tobie cisnąć w komentarzach. Zapowiadany live ukazał się na Twitchu Ferrariego, w piku oglądało go ponad 100 tysięcy widzów i mam mieszane uczucia, bo to miał być kontrowersyjny, szczery wywiad, a wyszło tak dennie, płytko i niezręcznie. Ferrari się do tego w ogóle nie przygotował, pytania raczej rzucał na spontanie. W każdym razie Nikita mówiła tam, jak Magical ją ograniczał, nie pozwalał siadać obok innych chłopaków.
Jak najdalej z dala od każdego możliwego chłopaka.
Ona nie mogła w ogóle obok mnie usiąść.
Twierdziła, że naprawdę go kochała i dostaliśmy nawet romantyczną trylogię.
Ja do dzisiaj pamiętam, jak pierwszy raz się spotkałam z Danielem po jego wyjściu z więzienia. To było takie uderzenie,
Czekajcie, czyli rzeczywiście oni musieli być już przed właśnie tym okresem jego pobytu w więzieniu, ale ja nie wiem, wydaje mi się, może on ma kurwa rację, że ona po prostu jakby wplątała się złe w towarzystwo po prostu dla, jak się nazywa, dla jakiejś wyższej sprawy, po prostu dla poprawienia swojego, dla poprawienia po prostu swoich finansów, a po prostu nie potrafi z tego wyjść, no i daje się rzeczywiście wykorzystać w tym momencie, tak? No bo Ferrari, powiedzmy sobie, kurwa, on potrafi wykorzystać zasięgi, nie? To jest taki facet, który, kurwa, wie, co po prostu robi w internecie, wie, jak to zrobić, nie?
takie boom, po prostu czułam to wszystko. Nie widziałam świata poza nim. On był dla mnie po prostu taki idealny, był dla mnie po prostu wszystkim.
Natomiast po czasie, kiedy Magical zaczął pokazywać prawdziwą twarz, to straciła uczucia.
Zaczął ściągać maskę i pokazywać prawdziwą swoją twarz. Wiesz, zaczęło się właśnie taki trochę brak szacunku do mnie, taka zaborczość z jego strony i chciał mi założyć taką smycz na szyję i trzymać jak najkrócej.
Dalej dowiadujemy się, że nie chce wyciągać brudów i niszczyć Magicala, ale za to panowie zasugerowali, że ona brała u niego jakieś substancje.
Ale ja nie czuję, wiesz, takiej potrzeby, wiesz, niszczenia im życia, bo mi to satysfakcji nie da. Nie będę wyciągać brudów na niego, nie będę źle o nim mówić, nie będę go upokarzać ani wyzywać.
Rozumiem też ją, że od niego odeszła. Rozumiem, że nie chciała alkoholu.
Dobra, trudno, biorąc pod uwagę jakby to, co ja też widziałam przez ten okres, że o, tego się nie spodziewałam teraz. <laughs> Dobra, słuchajcie, biorąc pod uwagę, jak się nazywa to, że kurwa, się już zgubiłam. <laughs> Biorąc pod uwagę to, jak ona... Ja pierdolę, nie wierzę. <laughs> To, co po prostu działo się po prostu przez ten czas, przede wszystkim właśnie na TikToku, jakby z jej strony i ze strony Magicala, to się wcale jej nie dziwię, że ona uciekła. Z drugiej strony to, co ona teraz pokazuje tą swoją twarz, troszeczkę mi nie pasuje do tego, co widziałam wcześniej. Z jednej strony ona była, jak się nazywa, taką dziewczyną, która kompletnie jakby nie myśli, co robi. Z drugiej strony tutaj pokazuje nagle, że jednak myśli, tak trochę dziwnie dla mnie przynajmniej.
Rozumiem, że nie chciała brać narkotyków.
Jak się okazało, głównym punktem kulminacyjnym, który zadecydował o jej odejściu i zerwaniu z Magicalem, okazało się zdrowie. Nikita miała dostać zatrucia alkoholowego, pęknął jej żołądek i wszystko wymiotowała.
Miałam etap, że z Danielem lecieliśmy naprawdę grubo, grubo. Później się po prostu strułam alkoholem. Pękł mi żołądek, zaczęłam trawić swoją własną krew i po prostu że zaczęłam wymiotować takimi fusami czarnymi jakby. Nie byłam w stanie nic zjeść, niczego się napić.
Dobra, ale
Też leżałam taka mega, mega, mega skulona, czułam, że mi
czekajcie, czekajcie, kurwa, ale jeżeli ona... Coś mi się tu kurwa zjebało. Jeżeli ona, jak się nazywa, zadecydowała w taki sposób, tak, w sensie zadecydowała, jeżeli ona się kurwa po prostu tak uchlała, to już samo w sobie moim zdaniem świadczy o niej, tak? No kurwa, każdy powinien znać swój umiar. Nieważne kurwa ile masz. Ja rozumiem, jeżeli ktoś jest tam, ja nie wiem, kurwa, jeszcze młody tego, no wiadomo, za pierwszym razem nikt nie wie, ile może. Taka jest prawda. Ale jeżeli ona już siedziała w takim towarzystwie, ona, wydaje mi się, że wiedziała dokładnie, co ona robi, więc to, że ona się uklała, to, że jej kurwa pękł żołądek z racji kurwa na to, że ona po prostu zachlała pałę, no to sorry, no kurwa, no, odpowiada sama za siebie, tak?
się po prostu żołądek zasysa. Ja tak siedziałam i mówię, kurde dziewczyno, zrób coś ze sobą, bo zaraz coś ci się stanie. Ja po prostu już w tamtym momencie bardzo zaczęłam bać się o moje zdrowie i
Skoro oni dzień w dzień chlali na tych TikTokowych streamach, ona ciągle waliła szoty, to jakoś nie jestem zdziwiony. Tym bardziej, że to jest młoda kobieta. Ona ma 19 lat. Wracając na chwilę do
Uuu, to rzeczywiście ona jest w chuj młoda. Okej, dobra, ale rzeczywiście on ma rację, kurwa, mnie to też kompletnie nie dziwi, że stało się jak stało, tak? Zresztą mówiłam wam wcześniej.
kwestii Magicala, to zaczął odwalać dosyć obrzydliwe rzeczy po tym rozstaniu. Kolokwialnie mówiąc, wyciąga na nią po prostu brudy. Podobno przed związkiem miała się ogłaszać na jakichś portalach za pieniądze.
Nikola miała konto na D kiedyś. Z koleżanką Olą. Jej zdjęcie było profilowe.
I jeszcze mu wkręciła, że tam były tylko jej zdjęcia, a tak naprawdę to jej koleżanka robiła całą robotę. Magical w to kurwa uwierzył.
I ona mi płakała i tak dalej, mówiła, że to nie ona, że ona pisała, a koleżanka robiła to. I jej uwierzyłem.
Oprócz tego mówił też o ich życiu seksualnym i krępujących szczegółach.
Nie była słodka. Śmierdziało śledziem i naprawdę od niej, ode mnie nie.
Więc podsumowując
Dobra, rzeczywiście, jaką kurwa trzeba być ostatnią świnią, Żeby wyciągać jakby sprawy łóżkowe. W sensie wiecie, no kurwa jak to jest, no okej, no każdy pachnie kurwa inaczej, no nie wiem, cokolwiek. Tak na dobrą sprawę, jeżeli coś dzieje się w łóżku, to w tym łóżku powinno zostawać. Taka jest prawda. Jeżeli kurwa ma się jakikolwiek, no nie wiem, minimalny szacunek do drugiego człowieka i nieważne, czy tego człowieka już się szanuje w dalszym ciągu, czy też nie, to powinno się zachować takie sprawy po prostu dla siebie, nawet z samego szacunku do siebie samego, nie?
Całą tę szopkę.
Szafy, kurwa, kłamią, nie?
Tak na poważnie, Nikita dała się ładnie wykorzystać przez warszawskie grono. Jakbym miał obstawiać, to w niedalekiej przyszłości głos o niej ucichnie bez Magicala. Przez kolejne tygodnie może się jeszcze utrzymywać, recyklingując temat jej rozstania, albo tworząc nowy związek, tym razem z tym przydupasem Ferrariego. Ale na tym live'ie z Ferrarim było widać, że nie ma sobą nic ciekawego do zaoferowania. Mogę się mylić, no who knows, zobaczymy. Ferrari z ziomkami koncertowo ją pogrążyli, podbijając sobie cyferki, a Magiczny znalazł już sobie nową Nikitę i uniwersum prawdopodobnie zatoczy koło. Zostawcie lajka i suba, bo researchując ten cały temat i ogrywając go, straciłem większość komórek mózgowych. Przypominam, że live z Buddą będzie w sobotę w przyszłym tygodniu, więc koniecznie bądźcie na czasie.
To się aż puściło od nowa. Ja się kurwa wcale nie dziwię, że on wszystkie komórki kurwa szare, niebieskie czy jakie tam miał kurwa stracił, bo to jest po prostu jakieś nie do wiary. Wow. Nie, kompletnie się nie dziwię kurwa, że on potracił te komórki. Ja bym, kurwa chyba też potraciła. I to jest właśnie fakt, dlaczego ja kurwa takich rzeczy nie researchuję, bo ja po prostu się kurwa do tego nie nadaję i mi by się kurwa mózg zlansował. Ja nie wiem, co by się stało. To byłoby coś okropnego, ja się do tego nie nadaję. Nie ma kurwa szans, żeby takie coś się podziało. Ale dobra, słuchajcie, w takim razie na tym sobie dzisiaj kończymy. I widzimy się już jutro.